Eee,
Just met a guy named Karim. He's like Rais's majordomo, I guess. Or number one flunky at the very least. Karim sending me to fix some antennas for Rais. Nothing better than being an errand boy.
I tak się stało, że był mały problem. I chyba albo nie wiem, czy to widzieliście, albo nie widzieliście, albo widzieliście w tym miejscu. Nie pamiętam już, czy byliście na tym, że jak byliście na tej wieży, przy tej wieży, czy nie, czy jednak nie. Łap się. I witam was w kolejnym odcinku z serii, chyba wiecie już jakiej. I bum, bum, bum. Ha, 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 ha. Rozwal to, rozwal. Aha. Kurde, bo to jest coraz więcej zombiaków będzie. A tutaj gdzieś... Czekajcie. To jest w środku, tak? Nie wiem, ciekawe czy... O, fuck.
Oh, what the hell?
A, to jeszcze bardziej przerobane mam.
I'm shouting because this fucked up infected motherfucker with guts hanging out of his mouth just spit a bunch of toxic snot at me.
Raz pieprzy chyba. Okej, ciekawe czy będzie się na latarkę U V. O nie. Fuck. What? Jezu, to jest zombiaków teraz.
Sun's sinking fast. You've got less than an hour to return to your safe houses. After that, you'll be on your own.
Aha. Okej. Nie mam firecrackersów, czy mam? Kurde, nie mam. Trzeba szybko zrobić jakieś, jak mogę. Fuck, nie mam. No to co? To trzeba będzie takich odgonić, robiąc hałas. Wstając flarę. What? H. Trzeba ich odgonić i wtedy szybko. Fuck. F, F, gdzie jest F tak naprawdę? Ups. Nie, nie spodziewałem się, że będzie tak blisko typek. Nie wiem, czy te flary coś zrobią, czy nie. Nie.
Chodźcie tu po prostu. Najgorsze jest to, że już jak coś to ja wejdę, to wierzę, ale... Najgorsze jest to z tym, że... Kurde, ten typek jest tutaj wielki. Wy chodźcie tu, wy też chodźcie tu. Za mną, widzicie, jestem tutaj. No. Sam zmienię sobie to. Oby się udało, oby się udało. F, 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 F. H, H. What? H, użyj, schylił się. Wow, ale jestem już tam, prawie w środku. Szybko.
There! Power's fucking on!
What the hell? Dobra, wow. Jest. Możemy wbiec na górę. Jak teraz spadniemy, to nie wiem, ale jest ich dużo tu trochę. Ze swojej strony mówicie? Nie. Szlak. Tu jest drabina. Daj Tiskowi, wiem, że daj Tiskowi, ale tutaj mi chyba nic, nic nie zrobi. Bo jestem na samej górze. No może jeszcze nie na samej górze, ale jestem na wieży wysoko. Najgorsze jest to, że będę musiał całą noc tutaj przetrwać. Albo szybko pójść do safe house'u. I to szybko. Teraz jak? Teraz tak? Ta, ta lightem. Dobra. Space, czyli taką drabinę, tak jakby zrobili w tym samym czasie. Dobra. I gdzie idziemy teraz? Tam, o, tak. Nice. A może jednak nie tam? Ups. Shite. Dobra, lecimy do góry w takim razie.
Miało tak się stać, ale nic nie widać tam na dole. F. F, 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 boom! Powiesz. Po tym.
Oh, shit. Karim, someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on.
Kurde.
Fuck, I was afraid of that. All right, head to the next antenna tower. It's not too far from there.
A czemu to było zamknięte coś?
Just use the zip line and head east. You'll see it.
Aha, widzę ją, ale to nie zmienia, że jestem w nocy i tutaj tak, by był safe house, ale by musiał przebiec przez to i wszystko, bo jest dwudziesta pierwsza i by musiał przez to wszystko przebiec, bo tutaj ma na razie safe house, a tutaj jeszcze nie mam i tutaj będzie musiał zrobić sobie safe house'a, także lecimy w nocy. Gdzie jest ten, gdzie jest ten herb? F herb. Wzięliśmy całego krzaka. Może tutaj nie będzie tych porąbanych takich. Uuu, jest ten wielki tutaj. To będzie mała problem. Fuck, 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 spieprzaj. Tylko żebyście się nie zauważyli. Okej, tak. Kurde, nie mogę. Szkoda, że go zamknął tu już. The fuck, ja stąd idę.
Hey, Karim, what do I do if the second transmitter's trashed?
What?
The better question is, what will you do if you disappoint Rais? And the answer is probably, die horribly.
E. Uuu, to będzie tragedia wtedy. Bo tak nie może się stać w tej grze z nami. Okej, także biegniemy szybko i nawet ja nie chcę. W sumie chyba mam point jeden do rozdania. No nawet dwa mam do rozdania. Także tutaj chyba Running Adept. Better Running. Aha, szybsze bieganie, to, że health regen jest. Okej, to by był to. E, kurde, to, to... Nie wiem, na razie to sobie użyję. Później to, później to chyba dopiero. Ale nie wiem jeszcze dokładnie. A tutaj to sobie damy. Ostatnio też tak dałem, tylko że ten, e, nie zapisała się gra, chyba z tego co było widać, że zacząłem od tego momentu mniej więcej. Albo się, nie, nie pamiętam już jej. Coś tam się stało z tym. To parę godzin później nagrywam, więc dlatego nie wiem dokładnie.
I nie wiem, nie chce mi się przesypiać nocy, po prostu przejdę przez nią. Dam radę, damy radę razem. Upsi. Teraz tak, jak przez to przejść. Przejść tutaj mogę. Fuck, teraz tutaj. Czekajcie, znam jak jest jakaś lepsza droga tędy chyba. I wtedy... Albo nie. Waypoint jest w moim safe zone, to tędy. Fuck, on mnie widzi. On mnie widzi. Nie spieprzam, spieprzam, spieprzam. Jeszcze jest burza, najgorsze jest to. Dobra, od nich lepiej spieprzać. Także gdzie biegniemy? Bo nas coś zaraz zrobię. Ha, już zaraz mogę sobie użyć. Bo mnie biją. Teraz lepiej szybko zacznę uciekać. Uuu, i nie żyje nagle. Właściwie jeden hit, ja czterdzieści H P nagle nie miałem jeszcze i jeden hit zabił. Trzeba nie było się biec na ten. Na tego.
Hey, friend. Over here.
Hi friend over here. Co masz tutaj? F-trade. Gazy mi się przydają, to mi się przyda, to mi się przyda. To mogę sobie kupić aż dziesięć. A, co to jest, to nie wiem. Medikit sobie kupię. Crackers kupię. I M K kas, ale mu sprzedam parę rzeczy. E, tego mogę sprzedać parę. To jest słabe, to jest słabe, to jest słabe, to jest słabe, a te są zepsute. A ja właśnie sprzedaję większe rzeczy. Dobra, sprzedajemy to, nie chce mi się C klikać. I tyle jeszcze rzeczy mam, dobra. Siema. What? Za głośno to trochę jest. Czekajcie, nie, nie mam. Eee, kurde. Wróciłbym się tam do, do nich, ale to dopiero w kolejnym odcinku, jak będę nagrywał poboczne, bo wtedy będę mógł ten Yy, wtedy będę mógł... Yy, będę tam bliżej, bo będę od razu robił misję Gaziego. Także... Czy obok od razu? O, tam jest coś. Tam się przedostaniemy szybko. Czemu? Bo zbierać trzeba zawsze rzeczy. O, batonik przyda się mi, naprawdę. Okej, tam mówicie, że jest U V light, tak? To chyba nie jest dobre. Ja to spieprzam już. Nie, tylko mnie nie zobacz. Ło. Daj, side drop jeszcze jest tutaj obok. Jezu, czemu ta flara od razu znikła jak ten? Jak... Aha, dobra. Przejdę tędy w takim razie. Ops, nie przejdę tędy. Gra zrobiła, że nie przejdę tędy. Ha! No w konia zrobić, myślałem, że to tamtędy mogę przejść. Tam już widzę wieżę. Jest git. Widać wieżę, jest git. Po siatce. I tu już sobie zrobiłem safe house'a, więc problemu żadnego nie będzie z tym, tylko będzie jeden problem. Jak tam się teraz idzie? Ja już nie pamiętam. To jest gdzieś na górze. Ja nie wiem, gdzie na górze to było. Gdzie się to szło? To dojść. O, chyba już jest prawie. Przeskoczę, przeskoczę, jest.
Kareem, I'm at the second antenna tower, and the fence is electrified. I think someone's inside.
That will be Alexei, and probably his son Christoph. I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter.
Okej. Czyli jak mam to zrobić? Waląc w to. Uuu. Tak naprawdę to jak? Bo ja nie wiem. To niby jest. O! Nie, to jest na tamtej. Pierwsze to otworzymy. To jest mój safe house, ale... Teraz tak, jak to się otwiera? Bo to jest wszędzie około prąd. Z tego co nawet widać. Naokoło równo, więc... Czy...
Kurde. Nie, nie ma nic ile. Nie. Nope. Aha. Także biegaj w kółko i miejsce może zrobić. Co nie? Co tak? Nie. Nie. Tak nie przeskoczę. Ups, nie, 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 ja spieprzam, ja spieprzam, ja spieprzam, ja spieprzam. Także tu są drzwi, tu mógłby się przecież przeczołgać. Tu jest samochód, który jest samochodem, nie? To jest antena. Danger high voltage. O, dzięki, że to mówisz. No i... I jakie tam ma wejść? O, to się zmniejsza znowu do mnie. Bo mi się nie wydaje, że tu jest jakaś droga, żeby wejść. Bo wszystko jest sprądowane. Kurde, zużyłem tego sobie. Yeah. Fuck. Już się dzień robi dobrze. Chociaż to... <laughs> Lol. Dobra. Coś tam wybuchło. Co chce mnie gonić? Okej. Coś mnie tu ewidentnie chce gonić. A, to normalny zombie, tu masz. Łeb i jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I jeszcze raz. I skopa, i skopa, i skopa masz. Tyle. A tak naprawdę to jak ja bym to wejść, bo nie wiem.
Ludzie no. Pomocy. Czekajcie, muszę coś zrobić. Jeju, co ja tu mogę zrobić? To nic nie ma do zrobienia, no. Człowieku, wpuść mnie. To jest prąd naokoło. No, dzięki, że gracie jakieś gówno. Tutaj jest ten, chyba żeby... Chyba żeby... Wejść tutaj. Może tak, tak.
What the fuck do you want?
Co ja chcę? Coś kuś. Wejść tutaj tak naprawdę.
I need to climb the tower.
Why the hell would you want to do that?
For Rais.
<laughs>
He asked me to.
Rais? <laughs> You don't look like one of his crew.
Oh, fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't let me through.
What? Fuck. No, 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 I didn't say that. You want to climb? Fine. Go, go.
Okej, lecimy. Eee,
I won't do this anymore.
Will you keep your voice down?
I don't care who hears me.
Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here.
Dad, these guys are killers.
Yes, they're murderers. So we work for them.
eee, dobra. Tak, także oni chyba tutaj zrobili.
Too much.
A, czyli tak nie mogę wejść. Muszę jeszcze raz. Po... Jest problem mały. Bo... Bo... Tak. Muszę jeszcze raz tam wejść. Tada! Ale wiem, jak wejść chociaż na to. Jak chce, jakbyście nie wiedzieli prze, przebić. Co możecie. Okej, także wchodzimy. To jest zamknięte. Czemu? Nie macie sam tych. Trzeba otworzyć. D, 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 d. Lecisz. Kurde, słuchawki mi się rozładują zaraz. Ale muszę je mieć podłączone. Jak się nagrywa, nie? To wiecie. Słuchawki to jest pierwsza rzecz, jaką musicie mieć. I mikrofon. Chyba, nie? No tak. Mi się tak wydaje bynajmniej. I komputer jeszcze, nie? O, wreszcie. Jedno chociaż jest otwarte. Coraz wyżej, coraz bardziej wiatr. Patrz. Czemu to jest takie po, potegowane? Nie mogli... Czy to być normalnie?
I sure hope this fucking climb was worth it.
<laughs> No, oby to było ten.
Aha, tada. Jesteśmy już tutaj, jesteśmy. I F, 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 na powietrze, to czy jest dobrze? Jest.
And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey, Karim, second transmitter's up and running. Is it working? Karim, do you hear me?
Loud and clear. Nice job. You know the way back, right?
Right.
No dobra, także. Tada. I zgadnijcie, co się teraz stanie. Tada. Straciłem sobie dużo H P, ale konto obchodzi. Ja sobie otworzę to. I czekajcie. Upsi. Tada. Tada. Nie. Nie, tak, nie. Tak to się otwiera. Tak. Nie. Dobra, mam cię. Po paru lockpickach, ale mam ich dużo, więc... O, jest coś, trzeba damage. Dobrze. Także, jeżeli się podobało, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Piona.